Wszystkie dzieci nasze są, lubią memy oraz to.
Eee, ta, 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 co ja tutaj robię? Wytłumacz mi. Czemu mnie tu przyprowadziłeś?
Co ty tutaj robisz? Dzisiaj jest dzień przychodzenia z dzieckiem do pracy, Dzień Dziecka, moi drodzy, już za chwilę, za moment, dlatego specjalne wydanie I T P I T D!
A, no tak.
Internetowy tygodnik powszechny.
I trochę debilizmów.
Tak jak Tymon zaśpiewał, tak właśnie będzie dzisiaj. Słuchajcie, memy, tak jak zawsze są memy, będą miniaturki, czyli karta na czasie, będą wasze talenty, czyli bydlaki i co będzie jeszcze? Muzyka.
Wszystko, czego tylko...
E, nie, takiej muzyki nie będzie, będzie zupełnie inna muzyka, moi drodzy, zupełnie fajna muzyka. Natomiast e, od czego byśmy zaczęli? Zacznijmy od memów może sobie, co?
O, okej.
Tak?
Zacznijmy od dobrych rzeczy. Tak, za zawsze się zaczyna, jak na przykład są dobre wieści i złe, to zazwyczaj od dobrych rzeczy się zaczyna.
Od dobrych rzeczy. Tak? Ja wolę usłyszeć złą wieść, a potem dobrą.
Mhm.
Znaczy to zależy od... Oglądamy memy na grupie z Dupynators, wrzucajcie, zobaczymy, czy są jakieś takie...
I trochę debilizmów. Macie się mnie bać! No czemu się nie boicie? Jaki śmieszny rusek, zrób fikołka.
<laughs> Co? Nie rozumiem tego mema, ale okej. Ach, no tak, dobra, teraz rozumiem, bo to jest premier Finlandii. Ona jest premierem Finlandii, ta, ta babka.
Coraz młodszy ten nabór w Rosji. Gen gówniaku.
Generał Gówniakow. <laughs> To jest generał Gówniakow.
<laughs>
Tak wyglądają generałowie teraz w tej chwili tam. I had all this ground meat and I made a meat baby. Now no one wants to eat <laughs> and all the kids won't stop screaming.
O Jezus Maria.
Może takie zrobimy, nawiemy.
Tak! Najlepszy serial na ziemi, czyli Wyjemy.
<laughs> Mięsne dziecko.
O kim ciekawostka.
O dzieciach. Na, na Dzień Dziecka mogliśmy zrobić mięsne dziecko na Dzień Dziecka.
<laughs>
O Boże, straszne.
Ale to paskudne.
Horror movie character. Let's stop at this diner. The diner. <laughs> To jest Wendy's, tylko wygląda jak z ciężkiego horroru.
A, bo to jest Wendy's, okej. Wygląda jak kanapel.
Jak śpię ja, mając przy sobie z dzisia tulisia najlepszego na świecie pluszowego misia. W dodatku chroni mnie przed demonami z szafy. Śpisz z przytulankami jakimiś?
Już nie chyba.
Już nie chyba? <laughs> Chyba!
Nie jestem pewien, czy one jeszcze uciekły.
Czyli one już uciekły. Moja pizza w mikrofali, ja pijany o trzeciej rano. To myślę, że nie możesz się odnieść do tego, Tymon. Jeszcze.
Na tym polega odpowiedzialność.
Ej, mordo, widać po mnie? Widać po mnie?
Nie wiem.
No je, jeszcze na szczęście nie rozumiesz.
Tego nie, tego nie.
<laughs>
Na tym polega odpowiedzialność.
Na moim pogrzebie weźcie bukiet z mojej trumny i rzućcie go w tłum, żeby wybrać, kto będzie następny. To by były dobre pogrzeby.
<laughs> Nie.
Hello? Let me out the fucking bank in here.
Jeśli Hitler był niegrzeczny, to wytłumacz to zdjęcie.
Propaganda.
Propaganda dostaje... To jest propaganda, bo Hitler dostaje prezent od dwóch Mikołajów.
No właśnie. Jan Paweł Długi.
No jest długi. Nie wiem, gdzie to powstało, ale widziałem to zdjęcie, że gdzieś powstał taki pomnik, że to jest kaplica, to jest chyba Watykan czy coś tam.
Skąd on wychodzi?
Wygląda jak boss z Dark Soulsów, szczerze mówiąc. Ktoś wysoki wpier <clears throat> się głową we framugę drzwi. Nic nie dzieje.
<laughs> O Jezus Maria. Kostrzyn nad Odrą.
No, czy rozumiesz ten obrazek?
Bardzo nie.
K, ostrzy, N, K, ostrzy N, nad D, na D, O, drą.
Mhm.
Że dwóch gości drze O nad D.
O Jezus Maria, ale to jest dziwne.
Kostrzyn nad Odrą. <laughs> To jest dziwne.
Kto wymyślił takie coś?
No jest taki gość, który to wymyśla. <laughs> Żona. Super, że załatwiłeś sobie wolne na dzisiaj. Możemy zabrać dzieci i pojechać do mojej ma... Will Ferrell, <laughs> otwierający puszkę piwa.
To zostajemy na długo.
To zostajemy.
Na tym polega odpowiedzialność.
Czym tam chrupiesz? Znowu chipsy żresz? <laughs> To po trzydziestce się zaczyna, że zaczyna ci chrupać kręgosłup.
Ja mam zawał.
Halina! Pies z ogolonym łbem.
To jest przecież S C P zero sześć.
S C P zero sześć, słyszeliście? To jest
A czy nie, to jest S C P sto sześć.
sto sześć, no nie, no jasne, że sto sześć.
Tylko po prostu w ciele psa.
<laughs> Strasznie wygląda. Już widziałem to wiele razy, ale kocham to zdjęcie.
<laughs> Jakie to jest strasznie okropne.
Ja nie mam problemu, ja jestem problemem!
Tak jakby powiedzieć, no jak z Batmanem.
A, tak. Nie.
I am vengeance.
I'm vengeance.
Tak, to jest I Am Vengeance i jeszcze to jest jedno, zaczęliśmy oglądać z Tymonem Breaking Bad, to tam będzie też dokładnie coś podobnego. Jedna z takich najbardziej kultowych rzeczy.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Co widzi moja mama, wchodząc do mojego pokoju? Tymon dokładnie to robi. To jest Tymon, który leży i coś ogląda na śmietniku swoim, na swoim małym śmietniczku.
<laughs> Eee, nie zgodzę się. <laughs> Nieprawda. Nie żyję na śmietniku.
Żyjesz, tylko nie ma tam odpadów zmieszanych, znaczy tam są same zmieszane.
Oni mają...
Jestem gruba. Nie, co ty, jesteś piękna i zgrabna. Facecie, jestem gruby, znam pięciu grubasów i czterech z nich. Tego dnia Sally nauczyła się sama jeździć na rowerze. Ja w wieku ośmiu lat. Jak dorosnę, to zostanę naukowcem albo astronautą. Moi rodzice, którzy wiedzą, że jestem tępy jak stado pędzących imadeł.
<laughs>
Tak, tak, zostaniesz. A ty kim chcesz zostać, jak dorośniesz?
Ja zostanę artystą.
Artystą w cyrku chyba. Tego bierzemy, zostanie Wiedźminem.
Widzę, że memy z papieżem sprawiają ci największą frajdę.
Jeszcze ja.
Nie, zaraz będą nielegalne.
Co za młodzież! A tak, zaraz będą nielegalne. To kiedy dzieciaki zwracają się do ciebie pan, a przecież nie tak dawno biegałeś po osiedlu z patykiem, który robił za pistolet i zjad- zajadałeś maczugi i biłeś pokrzywy. <laughs> No to jest starość, słuchajcie. Ja naprawdę mam wrażenie, że serio przez, <laughs> przed chwilą tak robiłem. Nikt. Polacy próbujący podtrzymać poziom życia przy obecnej inflacji w dwa tysiące dwudziestym. Zjadłeś takiego krakersika?
Fuj.
Mmm, so good and tasty.
Czemu? Byłby dobry.
Już, już sam ryż z krakersem nie rozumiem trochę.
Hej, umówimy się, gwarantuję, że będzie między nami więcej chemii niż w zupce chińskiej. Od <laughs> dla. Takie coś możesz dziewczynom wysyłać.
I każdemu innemu.
I każdemu innemu, no nie wiem komu.
Pieskowi.
Pieskowi możesz wysłać. To jest pies ratownik.
<laughs> Korniszon i woda.
Tak, to jest woda właśnie.
Na tym polega odpowiedzialność.
Jak płacze Mike Wazowski? Czy płacze tak, czy płacze tak?
Wydaje mi się, że pierwsza opcja, ponieważ to ogólnie tak ci leci po prostu. W sensie nie, tak naprawdę.
No nie, zwykle spływa stąd, nie?
Mhm.
Chociaż nie, spływa też stąd. Dobra, no to masz rację, Tymon ma rację, słuchajcie. Pracodawca, mamy miły i zgrany zespół. <laughs> Miły i zgrany zespół.
E, bardziej by tutaj pasował Black Friday. Uff, normalny dzień Black Friday. Black Friday.
Okej. <laughs> R T X off, R T X on.
<laughs> Co to jest?
Nie wiem, to z jakiejś gry, a to nie jest już z jakiejś gry.
<laughs> To jest...
To jest pomazana dziewczynka. Dobrze, to wszystko, jeżeli chodzi o memy. Teraz przechodzimy do waszych talentów. Chciałem wasze talenty pokazać.
I trochę debilizmów.
Cześć, podsyłam swoją animację Czarodzielnica. Teraz jest wykonany w ramach aneksu do pracy dyplomowej. Uwaga.
Mm, dyplomowej, czyli?
Tylko nie możemy puścić muzyki, moi drodzy, bo y, jest to do y, numeru Żywiołak. W każdym razie zobacz, to jest animacja, którą wykonała dziewczyna, jedna.
Dużo różnych dziwnych stylów.
Dużo różnych dziwnych stylów.
Mm. Raz trzy D takie typu, jak się nazywał ten serial? Um, Łowcy Muchów, nie, Wład, Władcy Much, a trochę taki właśnie animowany, więc
Łowcy, władcy much. Mhm. Okej, czyli to jest po prostu opowieść o lasce i o czarownicy, która tańczy gdzieś w lesie. To są rodzice tam, tamtej dziewczyny. Nie interesują się nią, a ta dziewczyna, która była na wózku, nie, jest duchem, znaczy no nie, znaczy to ona tańczy gdzieś tam na zewnątrz.
jest teraz robotem, znaczy duchem.
Tak, ona zaczęła tańczyć na zewnątrz, mimo że wcześniej była na wózku. Dzięki czarom, dzięki byciu właśnie czarownicą. No i pytanie, jak to się kończy? Czy matka jej wchodzi do pokoju? To się dzieje w jej głowie pewnie tylko, co? Ta.
Wiesz, nie... No, no to brzmi jak horror i domyślam się, że z muzyką byłoby dużo, dużo, dużo fajniejsze, dużo lepsze.
Może jakiś horror to tak naprawdę jest.
Natomiast no niestety nie ma tutaj muzyki, za prawa autorskie nas ściągną. No jest to naprawdę gruby talent, bardzo fajna rzecz.
No, dobre.
Podobała Ci się ta animacja?
Mhm. Tymon approves.
Tymon Approves, nawet żywiołak to wrzucił do siebie. Aha, bo to praca tej dziewczyny i ona im to po prostu wysłała. E, nie no, bardzo fajna rzecz, bardzo fajna rzecz, polecam. Następna rzecz, jestem Paulina i od ponad roku tworzę grafiki metodą linorytu. Co to takiego? W skrócie, wycinanie za pomocą dłuta matryc w linoleum, które potem można używać jako pieczątkę.
O.
No to zobaczmy te linoryty. To są, mój drogi, linoryty. Takie coś na przykład.
Czyli jak, jak jeszcze raz?
To są takie grafiki wykonywane metodą dłuta i można ich potem używać jako pieczątki.
Aha, okej.
To jest taki styl. Yy, mi się bardzo podobają.
No Art Today to też jest ten rysunek?
Jakie?
No Art Today.
Nie, <laughs> nie, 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 to nie jest rysunek. O, widzisz, tak to wygląda. To jest taka pieczątka, taki stempel.
Mm.
I potem przyciskasz go, malujesz tuszem to wszystko, czy czymś tam. Nie wiem dokładnie, farbą. I masz tak, taką pieczątkę, nie? Tu masz kota. I hate everyone. Czyli musisz zrobić to na odwrót, na dłucie, żeby potem się odbiło, wiesz, w lustrzanym odbiciu.
To trudne trochę.
Bardzo fajny talent, polecamy, jakby ktoś chciał sprawdzić. Wycie przy linorycie, tak się nazywa instagramowy kanał, nie, instagramowo, instra, instagramowa strona Pauliny.
Konce. Konto.
Konto, instagramowe konto. Dobra, to jeszcze muzyka.
I trochę debilizmów.
Lochy i smoki możesz zapytać.
A ty słyszysz?
Słyszę mniej więcej, no.
Możesz zapytać mnie o wszystko! Mogę nie odpowiedzieć nic! Sam nie wiem, co przyniesie przyszłość! Nawet najbliższe kilka dni!
To jest rock'n'roll, tak? Czy...
To taki chyba hardcore bardziej pokaż. Nie, to nie jest hardcore. <laughs>
To jest rock'n'roll, tak?
No to jest taki rock, no. Takie punkowe troszeczkę nawet, postpunkowe.
Zbieram myśli, by w tej
Takie trochę próbujące wejść trochę w core, ale przy tym, ale przy tym jeszcze takie łagodne w miarę.
walce mieć chociaż dzień szans!
Nie no, ładne, ładne, podoba mi się. A ty jak uważasz?
Spoko było.
Spoko było?
Beat, muzyka, wszystko.
Beat, muzyka, no tu nie ma bitu, tutaj <laughs> jest, jest po prostu muzyka.
Znaczy i beat.
No nie, beat to jest... Tutaj nie ma bitu. W takich rzeczach rockowych nie ma bitu.
Chyba uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Jest po prostu rytm, melodia, różne tego typu rzeczy. Ode mnie łapka w górę, lochy i smoki, proszę bardzo, lecimy dalej.
I trochę debilizmów.
Dobrze, i mamy kartę na czasie, słuchajcie. Dzisiaj ją szybciutko sobie przelecimy, bo też e, nie będę Tymona <laughs> katował tym. Nie chcę potem z nim jeździć gdzieś, <laughs> żeby musiał na terapię chodzić.
Dzięki, tata.
Blok Ekipa, dotacja z Unii. Podoba ci się ta miniaturka?
Mm.
E, szczerze powiedziawszy, dziwna trochę, w sensie ta animacja już mi się dziwnie wygląda dla mnie, jakby nie starali się w ogóle już. No,
Bo Walaszek się nigdy nie stara, on zawsze, od zawsze, od dwudziestu lat robi dokładnie takie same animacje.
Tępe chuje.
Dalej, Hajlik Marcin Dubiel. Co ona mu robi?
e, całego w głowę.
Ona mu wysysa moc z czoła. On ma moc w czole i ona mu wysysa ten moc, tę moc.
Nie jestem pewien, że Marcin Dubiel... Nie, ale to wysysa z niego, <laughs> z niego najśmieszniejsze pranki, które miał i oraz wszystkie pomysły.
Na pewno. No to... Dokładnie tak. Wyprowadzam się z domu X, Natsu. Idzie.
O Jezus Maria, ale to jest brzydka miniaturka. Tutaj jest wstawione oczywiście.
Tak? No jest.
Oczywiście jest to, że to jest wstawione. Tak brzydko to wygląda.
Rammstein. Dicke Titten.
Whoopie dee scoop, scoop dee dee whoop, whoop.
Dyk.
I co fajna miniaturka.
Taka niemiecka, no ale Rammstein jest niemiecki.
Bardzo niemiecka miniaturka, bardzo niemiecka. Najlepszy pokój gier na świecie. Karol Friz Wiśniewski. Walka o piętnaście tysięcy. Jak ci się widzi ta miniaturka?
Byt taka... Kojarzy mi się bardzo z tymi starymi miniaturkami. W dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym clickbaitowe były tego typu, no to nie rozumiem, czemu są tutaj tak kreski zaznaczone, tutaj kolejna strzałka oraz walka o piętnaście tysięcy.
Kółeczka. No po to, żeby ludzie w to kliknęli. No pewnie, że tak.
O, Eleven. To, to, aha, tak, subskrybuję go.
Eleven, znasz go?
Jest to fajny typo i ogólnie uważam, że to jest typowa dla niego miniaturka w sumie.
Tak?
Na wszystkie gameplaye, ponieważ zawsze się pojawia, tak? Mm, spoko.
Że, że ryj jego i jakaś rzecz z gameplayu, tak?
A, tak.
Zrobiliśmy własne kosmetyki. Wygląda to jak Walter White, <laughs> który robi z Jesse Pinkmanem metamfetaminę.
Goddamn right.
Tylko to wygląda trochę tak sztucznie.
No, wygląda to bardzo sztucznie. Niebieskie wyzwanie żywności, dania w jednym kolorze. Huggy Wuggy.
To jeszcze oni robią takie rzeczy?
Tak, teraz to się nazywa Multi-Do Challenge Polish. Oni już naprawdę, nie wiem, algorytm nie potrafi ich zniszczyć, tak, tak kompletnie ukryć. Oni powstają cały czas nowe kanały, nie?
Jak?
Gdybyś słyszał myśli na egzaminie ósmoklasisty, waksy.
E, typowa miniaturka dla Waxu. Dziwię się, że jeszcze mają tego typu pomysły, ponieważ wydawało mi się, że już mieli podobny pomysł. Mhm.
Czy Minimajk planuje dzieci? Czy to prawda, że... I Wersow ze swoją serią wywiadów... Widzę, że tu jest połączone wszystko. Są wywiady i jeszcze jedzenie rzeczy.
I piesek.
Mukbang połączony z challenge'ami. Boże, wszystko w jednym tym.
<laughs> O nie, o nie, teraz wyobraziłem sobie dziecko Nikokado, awokado i mini Majka.
Nie chcę nawet o tym myśleć. Zrobiliśmy egzamin ósmoklasisty na ulicy. Matura to bzdura. Co jest większe? dwie piąte czy zero przecinek czterdzieści pięć?
Może powtórzymy angielski.
Eee, poczekaj. Eee, to będzie tak. Zamienimy to, będzie dziesięć, to będzie sześć, więc to będzie zero przecinek cztery pięć jest większe.
Bardzo dobrze!
Na sto.
cztery dziesiąte, a tutaj jest y, czterdzieści pięć setnych, nie? Czyli tutaj będzie czterdzieści setnych, a tu będzie czterdzieści pięć setnych.
Mhm.
Proste, bardzo dobrze. Chcę być Barbie, najbardziej rozpieszczona nastolatka wszechświata.
To się podpal. Zostaniesz plastikowa.
Tak działa plastik, tak? Tak, że bierzesz taki ogień.
Nie.
E, taka ciekawostka, oryginalnie w Minecrafcie, żeby zrobić taką siatkową zbroję, <laughs> trzeba wziąć ogień. Dosłownie, taki, bierzesz do ręki ogień, nie palisz się. No, tak samo plastikiem jest, to nie?
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Mhm.
Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Wesołego Dnia Dziecka dla wszystkich dzieci, bo każdy ma w sobie dziecko.
E, a ja nie jestem dzieckiem, tylko pięćdziesięcioczterolatkiem.
Ja go uduszę, wiecie? Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!
Nie bądź jak Simpson! Ze mnie to
Another picture's coming. Another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.